W dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu opowiedzieć o walkach o Żary. Żary zostały zajęte przez Armię Czerwoną w wyniku wielkiej operacji, która rozpoczęła się 12 stycznia 1945 roku i ruszyła z nad Wisły. Natomiast akcja, która doprowadziła bezpośrednio do zajęcia miasta ówcześnie nazwanego Sorau, rozpoczęła się 8 lutego pod Ścinawą koło Lubina. 10 lutego 1945 roku wojska IV Armii Pancernej Armii Czerwonej sforsowały tutaj na północ Bóbr i przeszły do ataku w kierunku na Bieniów, Żary oraz Lubsko. I właśnie z tego kierunku, z kierunku północno-zachodniego wkraczały pierwsze jednostki 10 Korpusu IV Armii Pancernej do niemieckiego Sorau. Na tej ulicy, ulicy Żagańskiej, głównej ulicy prowadzącej na wschód z Żar, pierwszy radziecki czołg zniszczył nadleśniczy Kitkiewicz. Był on członkiem Volkssturmu, czyli oddziałów ochotniczych rekrutowanych spośród osób niezdolnych do służby wojskowej, czyli albo młodzieży, albo tak jak nadleśniczy, osób już emerytowanych. Oddziały Armii Czerwonej wkroczyły do Żar około godziny 14, 13 lutego 1945. Armii Radzieckiej zajęcie miasta przyszło dość łatwo. Jedynie na dzielnicy Zatorze odbroniły się dłużej oddziały niemieckie, natomiast generalnie dowództwo 10 Korpusu Pancernego uznało, że właściwie miasto zostało już zdobyte, pozostały tylko punktowe miejsca oporu, takie jak właśnie tutaj znajdujący się za murem były brandenburski szpital dla psychicznie i nerwowo chorych. W tym szpitalu Niemcy jeszcze przed wybuchem wojny prowadzili akcję eutanazji osób chorych psychicznie oraz niepełnosprawnych intelektualnie. Natomiast po kampanii wrześniowej szpital ten był miejscem, w którym przetrzymywano jeńców polskich. Tutaj także przetrzymywano jeńców z innych obozów jenieckich, jak również obozów pracy w okolicy. Tak więc tutaj w okresie PRL-u postawiono tablicę ofiarom, tym jeńcom, którzy tutaj w tym szpitalu zmarli. Natomiast w lutym 1945 roku był to już szpital zasadniczo wojskowy, gdzie byli Ranni niemieccy żołnierze. I w tym miejscu bronili się Niemcy dłużej, natomiast Rosjanie przeszli, 10. Korpus poszedł dalej w kierunku zachodnim, pozostawiając w Żarach jedynie 61. Brygadę Pancerną, która miała zająć się likwidacją tych ostatnich punktów oporu tutaj przy szpitalu, jak również Placu Wolności oraz na Zatorzu. Przez wiele miesięcy trwały jeszcze w Żarach rabunki, wybuchały pożary, dochodziło do gwałtów niemieckich kobiet. Natomiast Armia Czerwona przygotowywała się do tej decydującej operacji berlińskiej, która ruszy z nad Nysy 16 kwietnia 1945 roku. Żary, jako miasto znajdujące się na tyłach atakującej Armii Czerwonej, były ważnym punktem ze względu właśnie na ten ogromny kompleks szpitalny, który stał się wielkim radzieckim szpitalem polowym. I na cmentarzu, którym teraz się znajduje, dzisiaj pochowani są przede wszystkim żołnierze radzieccy, którzy polegli w trakcie forsowania Nysy i operacji berlińskiej, także daty śmierci pochowanych tutaj żołnierzy są bardzo odległe w czasie, bo nawet tutaj można znaleźć pochówki z sierpnia 1945 roku, czyli były to osoby, które zmarły na skutek ran poniesionych we wcześniejszych operacjach. Jestem na terenie jednego z kilku cmentarzy, które powstały w okresie stacjonowania w Żarach oddziałów Armii Czerwonej. Dzisiaj już tu ciał co prawda nie ma, natomiast pozostały stare pomniki i przed jednym z nich właśnie stoję. Chciałbym teraz przeczytać fragment wspomnień Marty Neumann, która była w trakcie walk o miasto w Żarach. Posłuchajmy, co pisze o dniu 13 lutego, kiedy oddziały Armii Czerwonej wkroczyły do miasta. W największym pośpiechu przełykam kęsy obiadowego chleba. Potężne eksplozje na lotnisku wstrząsają powietrzem. Mieszkańców naszego miasta opanowuje wielki niepokój. Rosjanie nieuchronnie zbliżają się od wschodu. Przez Auenstrasse, czyli dzisiejszą bohaterów getta, przetaczają się właśnie pierwsze rosyjskie czołgi. Czym prędzej biegnę do piwnicy naszej kamienicy przy Bismarckstrasse 1. To jest właśnie plac dzisiaj Łużycki, gdzie spośród innych mieszkańców schronienie znalazły rodzina Reszka, pani Horn, panna Blau, panna Böhme, pani Busch i dwie osoby z rodziny Kade. Od pierwszego strzału czołgowych monstrów, które przetoczyły się tuż koło naszego domu, popękały wszystkie szyby w oknach. Drżąc na całym ciele, siedzimy cicho jak mysz pod miosłą, w każdej chwili przygotowani na wtargnięcie Rosjan. I tak wbiegają do piwniczych pomieszczeń z rozkazem podniesienia rąk do góry. Nasze walizki są rozgrzebywane, rzeczy dokładnie przeszukiwane. Dwóch Volksszturmowców, którzy także siedzą w piwnicy, musi oddać broń, ale pozostają bez szwanku na ciele. Zegarki i precjoza znikają w kieszeniach plądrujących Rosjan.
Jeszcze nie raz pani Marta Neumann doświadczy upokorzeń i przemocy ze strony czerwonoarmistów. W budynku, który jest za mną, w budynku, w którym dzisiaj mieści się siedziba sądu rejonowego, Rosjanie umieścili komendanturę wojenną. Nakazali stawić się tutaj do rejestracji wszystkim Niemcom. Niemcy zostali zmuszeni do oddania wszystkich radioodbiorników. Otrzymywali tutaj także kartki żywnościowe. Dzienna racja żywnościowa wynosiła 50 gramów chleba. Z kolei radziecki żołnierz otrzymywał przydziałowe 100 gramów wódki. I tej wódki Rosjanom brakowało. We wspomnieniach cytowanej przeze mnie Marty Neumann bardzo często pojawia się obraz Rosjan szukających dodatkowego napitku. Stoję przy tablicy upamiętniającej siostrę Marię Edelburgis, która urodziła się jako Julianna Kubicki. Do Żar przybyła w 1932 roku i pracowała jako pielęgniarka. W 1945 roku 20 lutego została zamordowana przez radzieckiego żołnierza tutaj w nieodległej plebanii. Kiedy odmówiła wyjścia z czerwonoarmistą, w jakim celu, no można się domyślać. Wiele kobiet niemieckich zostało wtedy zgwałconych. Zresztą słynny rosyjski pisarz Ilja Ehrenburg sam zachęcał do gwałcenia niemieckich kobiet. Siostra Edelburgis odmówiła, za co została zastrzelona przez czerwonoarmistę. 23 lutego została pochowana tutaj przed wejściem do jedynego ówcześnie katolickiego kościoła w Żarach. A w 2011 roku rozpoczął się proces beatyfikacyjny siostry Edelburgis, jak również 9 innych sióstr elżbietanek, które w 1945 roku zostały zamordowane przez czerwonoarmistów. Mühlplatz, na którym teraz jestem, jeszcze przez wiele miesięcy był zastawiony rozbitymi czołgami, spalonymi samochodami, które świadczyły o ciężkich walkach o miasto, które toczyły się między 13 a 16 lutego. Ale już wiosną przybyć miały tutaj do Żar, wtedy nazywanych Żurawiem, pierwsze grupy operacyjne, których zadaniem było stworzenie polskiej administracji. Dziękuję Państwu za uwagę.